Piotrek, do siedemdziesiątej szóstej minuty w Suwałkach byliśmy tutaj w raju, byliśmy liderem drugiej ligi, później te dwie szybkie bramki, taka jest piłka. Czy twoim zdaniem paradoksalnie ta szybko zdobyta bramka po twoim też bardzo dobrym dośrodkowaniu zaważyła na tym, że na przykład nie wywozimy tu punktu, bo może byłoby zero do zera, gdyby, gdybyśmy tego gola nie zdobyli?
No na pewno szkoda tej porażki, bo myślę, że przy trochę lepszym zachowaniu po naszej strzelonej bramce mogliśmy wywieźć stąd chociaż punkt, bo wiemy, że no, to był ciężki teren, nie, nie ukrywajmy, ale no, strzelamy pierwsi gola, w miarę tam y, jakoś przeciwnik nam mocno nie zagroził, ale po strzelonej bramce znowu tak chyba podświadomie oddaliśmy pole, cofnęliśmy się i to było takie woda na młyn trochę dla, dla Wigier, bo mocniej przycisnęli, dosyć dużo stałych fragmentów gry, <clears throat> które no coraz to bardziej zagrażały naszej bramce, aż w końcu dopięli swego. Widać było u nich dużą mobilizację po, po tej strzelonej bramce, poszli za ciosem, no niestety z pierwsza w sumie taka trochę przypadkowa bramka, no ale strzelili dwie, wygrywają i no szacunek dla nich, u nas mocne zdenerwowanie, bo, no bo jechaliśmy tutaj po punkty, a wracamy z niczym.
Tak na pozytywach się skupiając, trzeci mecz Kamila Wojtyry i trzeci gol.
No trzeci gol, ale no ja zawsze powtarzam, że na dobro pracuje cała drużyna i dzisiaj ten gol nic nam nie daje, czy to strzelił Kamil, czy, czy by strzelił Biegan, nie ma to znaczenia, dopisujemy sobie po, po tym weekendzie zero punktów i, i to jest dla nas przykre.
Ja wiem, że na pewno jesteście źli po tym meczu, ale z drugiej strony no, ta sytuacja nasza nie jest zła. Sześć punktów, trzy mecze to nie ma się co załamywać, tak jak mówił trener.
No myślę, że, że nie ma się co załamywać, ale myślę, że mamy ambitną drużynę i, yy, i gdy nadarza się okazja do tego, żeby punktować, a myślę, że dzisiaj taka była, no to, to wiadomo, że, że jesteśmy zdenerwowani i rozgoryczeni, no bo, no bo nie przyjechaliśmy tutaj na wycieczkę, tylko walczyć o trzy punkty i myślę, że przy lepszej trochę dyspozycji po strzelonym golu mogliśmy spokojnie stąd punkty wywieźć, a, a nie wywozimy. Wiadomo, że, że nie ma, ta nasza sytuacja w tabeli nie jest jakaś tragiczna, ale zawsze trzeba patrzeć do przodu i, i myślę, że, że nie poprzestawać i, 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 i nie, nie, nie osiadać na laurach.
Za tydzień Motor Lublin na Lorecie, znając waszą sportową złość, no to już można być chyba pewnym fajnego widowiska.
No mam nadzieję, że, że takie będzie, ale tym razem z pozytywniejszym zakończeniem dla nas i, i zapraszam wszystkich, bo, bo myślę, że, że może trochę nam to było potrzebne też, żeby właśnie wzbudzić sobie taką sportową złość i, i zobaczyć, że no jednak trzeba mocniej walczyć o, o te punkty.
Tego tobie i całej drużynie życzę. Dzięki bardzo.